Dzień dobry, ze mną jest Jerzy Celichowski, dziennikarz, bloger, który prowadzi bloga Jeż Węgierski o życiu na Węgrzech, o życiu w Budapeszcie, o polityce, o społeczeństwie od trzydziestu lat w Budapeszcie, prawda?
No w Budapeszcie nie, ale na Węgrzech od trzydziestu lat, tak.
No i jak wyglądają teraz nastroje wśród ludzi? Ludzie wierzą w to, że te wybory mogą przynieść realną zmianę władzy, że mogą pokonać ten Fidesz?
Wielkich jakichś emocji ja nie odczuwam w społeczeństwie. Wybory będą, o tym się mówi, ale nie ma jakiejś ani nadziei, że będzie, <clears throat> dojdzie do zmiany, ani też nie ma jakiegoś przekonania, że wszystko, ani apatii, że nic się nie zmieni. To jest temat, który specjalnie Węgrów, tak mi się wydaje, nie porusza.
Nie poruszano większość, znaczy spora część Węgrów, z, z sondaży wynika, że dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu procent osób mówi, że no, nie wiemy, na kogo my będziemy jeszcze głosować, albo nie chcemy powiedzieć, na kogo będziemy głosować. Z czego to wynika, że nawet jedna trzecia Węgrów nie chce się przyznać, jakie będą ich preferencje wyborcze?
No więc część tych ludzi albo faktycznie nie wie jeszcze, na kogo będzie głosować, są czy niezdecydowani, jest, o nich się w tej chwili do ostatniej chwili toczy walka, a część może po prostu nie chcieć powiedzieć, w zależności od tego, kto pyta ich, <clears throat> mogą być przekonani, że ta informacja może przejść dalej do, do nie, wpaść w niewłaściwe ręce.
My tutaj siedzimy niedaleko w parku, w siódmej dzielnicy i tutaj za nami jest biuro regionalne Fideszu. Mówi pan, że, że ludzie się mogą obawiać, czy, czy te informacje nie wpadną w niepowołane ręce. To znaczy, że oni nie ufają po prostu swojej władzy aż do tego stopnia?
Sądzę, że jest to absolutnie możliwe. Podam dwa przykłady. Tu też była afera Pegasusa, podsłuchiwano dziennikarzy, dziennikarzy śledczych i ludzie to wiedzą. A drugi przykład jest taki, że kiedy z okazji szczepień na COVID można było się zarejestrować w internecie i podać swój adres e-mailowy, żeby było umożliwić komunikację dotyczącą organizacji szczepień. I na te adresy w tej chwili przychodzą e-maile z propagandą wyborczą Fideszu.
Czyli adresy mailowe, które były teoretycznie do celów medycznych, zostały przejęte do celów politycznych, tak?
Tak.
Jest, no to brzmi tak no, niezbyt dobrze. Jeżeli chodzi o... Tutaj ludzie, z którymi rozmawiam, zwracają mi też uwagę na fałszerstwa wyborcze. To znaczy mówią, my nie, nawet nie tyle boimy się fałszerstw, fałszerstw wyborczych, tylko po prostu wiemy, że one będą. Z czego to wynika?
No to jest, to jest szeroki temat. O, nie, nie tylko tu chodzi o fałszerstwa wyborcze jako takie, ale o, o to, na ile te wybory będą fair. Więc w tej chwili opozycja zmobilizowała dwadzieścia tysięcy obserwatorów, którzy będą obserwować we wszystkich komisjach wyborczych, będzie po dwóch obserwatorów, właśnie w ramach, żeby zapobiec możliwym fałszerstwom. Parę dni temu się okazało, że, bo wybory są nie tylko na Węgrzech, ale są także poza granicami kraju. Dla Węgrów mieszkających w krajach ościennych jest to możliwość głosowania przez list, taki jest dosyć dogodne.
Korespondencyjnego.
Węgrzy mieszkający na zachodzie muszą udać się osobiście do konsulatu, co jedno, niejednokrotnie oznacza cały dzień podróży, czy stanie w kolejce i tak dalej. Więc jest dużo łatwiej tym Węgrom, którzy mieszkają blisko kraju i oni są głównie zwolennikami Fideszu. Ale tam właśnie w Rumunii znaleziono worek z wyrzuconymi głosami, już oddanymi. I na zdjęciach, które się tam pojawiły tego, pojawiły się, były głosy oddane na opozycję, więc to jest poważny skandal.
Tak.
Nie wiadomo, jak to się skończy. Opozycja wzywa, żeby powtórzyć głosowanie w tym rejonie.
I tych, tak, i tych problemów jest dużo więcej. O tym cały czas rozmawiamy z moim gościem Jerzym Celichowskim, blogerem tutaj w Budapeszcie na R M F dwadzieścia cztery kropka p l oraz naszym radiu internetowym. No właśnie, a tematem tej kampanii, właściwie na finiszu tej kampanii stał się, stała się wojna w Ukrainie. To, to, to jest, zanim porozmawiamy o wojnie, ja chciałem zwrócić na jedną rzecz uwagę. Tutaj w Budapeszcie, jak się tak chodzi po tym mieście, zwłaszcza kiedy przyjeżdża się z Polski, gdzie w polskich miastach ukraińskie flagi, symbole solidarności są praktycznie wszędzie, w każdym oknie, na każdym murze, to tutaj tego nie ma zbyt wiele, nie ma zbyt wiele, zbyt wiele takich symboli solidarności z Ukrainą. Dlaczego?
No, jest parę powodów. Po pierwsze, Ukraińcy byli obecni w Polsce przecież już przed wojną, więc w zasadzie wszyscy ludzie znali jakiegoś Ukraińca, <clears throat> często osobiście znali, więc to, to nie jest wojna, która się toczy daleko wśród jakichś nieznanych mi ludzi. Tego na Węgrzech w zasadzie w ogóle nie było. Tu nie ma Ukraińców, tak, nie było ich tak wcześniej, tak wiele jak przedtem, więc ludzie mają mniej emocjonalny stosunek do tego. A mniejsze jest, mniej jest poczucie też, mniejsze jest poczucie, że ta wojna w jakiś sposób bezpośrednio Węgrów dotyczy, która jest obecna w Polsce. Tutaj wielu ludzi ma poczucie, że Węgrzy powinni w tej wojnie nie brać udziału, trzymać się od obu stron z daleka, tak to się tutaj często formułuje, zwłaszcza jest to przekaz rządowy. I ludzie generalnie mniej, mniej się angażują w to także emocjonalnie.
No właśnie i na tych nastrojach i na, tych, na tym być może strachu przed angażowaniem się przed wojną gra też Viktor Orban. Jednym z tematów kampanii jest właśnie to, jednym z jego haseł, lewica czy opozycja, oni chcą nas wciągnąć w wojnę. Ludzie rzeczywiście w to wierzą tutaj, że oni mogą zostać wciągnięci w wojnę, bo to czasem przybiera nawet taką formę, że ja gdzieś widziałem takie hasło, no nie chcemy wysyłania naszych węgierskich chłopców na ukraiński front. No przecież to się nie dzieje nigdzie na świecie. Czy ktoś jest w stanie uwierzyć w takie, w takie hasła?
Kiedy wojna wybuchła, to trzeba wiedzieć, że przedtem Orban był tydzień czy dwa tygodnie wcześniej był w Moskwie i wtedy jeszcze, kiedy było już napięcie wokół Ukrainy, tam stały wojska rosyjskie, on uznał za stosowne spotkać się z Putinem. Komentatorzy Fideszu mówili, do wojny nie, nie będzie, to jest bzdura, to jest propaganda. I później przez mniej więcej tydzień była cisza ze strony Fideszu właśnie, bo nie bardzo wiedzieli, co powiedzieć. I później się pojawiła narracja, że Fidesz jest partią pokoju, Węgry powinny się trzymać od tego z daleka, dlatego się nie przepuszcza broni na Ukrainę, dlatego nie ma mowy o pomocy wojskowej dla tego kraju. Próbuje się narzucić ten obraz, że opozycja właśnie chce wciągnąć Węgry do wojny, używając części cytatu kandydata na premiera, który powiedział, że jeśli NATO poprosi, to Węgry wysłają wojska.
Wyślą wojska na Ukrainę i zostało z tego Węgry wyślą wojsko na Ukrainę.
Klasyczne wyjęcie z kontekstu tego, co, tego, czego potrzebujemy. A jak wygląda ta kampania? Ja mam wrażenie, jak tak patrzę również na billboardy, że to często że to jest w dużej mierze kampania negatywna, polegająca na tym, żeby oczernić swojego przeciwnika. No choćby dlatego, że tutaj też niedaleko widzieliśmy plakat, na którym jest Peter Márki-Zay, czyli główny kontrkandydat Orbana, główny jego przeciwnik, kandydat opozycji na premiera, ale to wcale nie znaczy, że na tym plakacie, że to jest jego plakat, że to jest plakat tego kandydata finansowany przez jego partię. Jak to wygląda?
No, Fidesz wydaje wielokrotnie więcej na, na billboardy, na propagandę. Ma specjalną swoją taką blisko Fideszu położoną firmę Megafon, która zajmuje się propagandą w internecie. To są gigantyczne kwoty, które na co idą. Jest to czterokrotnie więcej, jeśli chodzi o billboardy, niż, niż opozycja.
Tak, widziałem, że, na, że, że tych billboardów Fideszu jest dziesięć razy więcej, chyba dwadzieścia tysięcy w skali kraju, a opozycja ma dwa tysiące, prawda?
Tak, znaczy to, to są, to są, rząd wielkości jest, jest inny. I na tych właśnie billboardach Fidesz zamiast promować swój przekaz, często właśnie atakuje opozycję. Głównym przekazem jest to właśnie, że opozycja, co, kto by to jej nie, ją nie reprezentował, to jest to Gyurcsány, który jest taką postacią od dawna promowaną jako obiekt nienawiści.
Tak, były premier, który powiedział, kłamaliśmy rano, kłamaliśmy w nocy, kłamaliśmy cały, cały czas.
O, on ma swoje za uszami i do dzisiaj z, z tego żyje troszkę Fidesz, że właśnie zawsze jakiś obraz wroga ma. Jest to Fidesz, jest to Gyurcsány. Ostatnio nawet stał się Zełenski po tym, jak skrytykował Orbana, więc opozycja paktuje z Zełenskim, który próbuje wpływać na wynik wyborów. Takie rzeczy też się, takie głosy też się pojawiły. No i oczywiście są to mniejszości seksualne, które są przedmiotem kampanii w referendum, które będzie, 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 będzie referendum, tak.
Tak, miało być referendum i ono będzie oczywiście cały czas, tylko że ono chyba tak jak wcześniej, przed tym jak wybuchła wojna na Ukrainie, no to referendum było zdecydowanie bardziej promowane, zdecydowanie większa kampania wokół niego się toczyła. Czy teraz w ogóle o tym, o tym słychać? Bo to jest referendum formalnie o rodzinie, nie, nie, nie o mniejszościach seksualnych.
No, to jest temat, który miał być takim tematem przewodnim tej kampanii. W każdej kampanii wyborczej Fideszu jest zawsze przemat, jest taki temat przewodni, jest to jakiś wróg. To mogą być migranci, to może być Gyurcsány. Teraz miało być właśnie mniejszości seksualne. Tak dokładnie rzecz biorąc, to są cztery pytania w tym referendum. Dotyczą one dzieci, czy wolno bez ograniczeń pokazywać dzieciom treści seksualne, czy można im uświadomienie seksualne prowadzić znowu bez kontroli rodziców, czy można im pokazywać informacje o operacjach zmiany płci i tak dalej. Ono tak sformułowane, w zasadzie tylko pedofil, czy jakiś taki wyimaginowany działacz queerowy mógłby się pod tym podpisać, więc to są takie pytania, które wszyscy powinni powiedzieć nie. Opozycja wzywa, żeby głosować nieważnie, uznając, że pytania są nieważne, głosujmy nieważnie.
Tak, no, żeby, żeby nie uprawiać szkodliwej propagandy i nie szerzyć nienawiści wokół, w, w, w stronę e, mniejszości seksualnych. Ja chciałem zapytać, e, ponieważ my jesteśmy w Budapeszcie i, i często mówi się, takie padają takie, takie, takie zdania, że Budapeszt to jest jednak trochę bastion opozycji, że tutaj większość ludzi będzie jednak głosowało przeciwko Orbanowi, ale reszta kraju wygląda zupełnie inaczej. Tam jednak te nastroje proorbanowskie są dominujące, prawda?
E, oczywiście tak. E, to jest raczej, można powiedzieć dokładnie, że jest to miasta są przeciwko Orbanowi, dlatego w wyborach samorządowych opozycja, która poprzednim razem udało jej się zjednoczyć i wystawić wspólnych kandydatów, wygrała większość dużych miast. W Budapeszcie to było wymiatające zwycięstwo. Natomiast na prowincji, w małych miejscowościach, we wsiach często właśnie poparcie dla Fideszu jest większe.
A tutaj w Budapeszcie dzisiaj wiemy, że po piętnastej będą jeszcze takie duże demonstracje uliczne, kończące trochę kampanię wyborczą, no bo przecież jutro mamy wybory, tak więc już tej kampanii prowadzić nie będzie można. I ta demonstracja dziś ma być no, opozycyjna oczywiście, ale też ma być wyrazem wsparcia dla Ukrainy. To, o czym rozmawialiśmy parę minut temu, czyli tych wyrazów wsparcia tutaj na ulicach aż tak dużo nie ma. No, niedaleko tego parku, w którym jesteśmy, widziałem takie e, żółto-niebieskie serce, to, to, ale to, to jest rzadki widok. Często odbywają się takie demonstracje, często ludzie tutaj w Budapeszcie wychodzą na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko władzy.
Są takie demonstracje. Niedawno była demonstracja nauczycieli na placu Kossuta przed parlamentem. Przedtem była demonstracja wsparcia dla Ukrainy przed ambasadą rosyjską. <clears throat> Więc takie demonstracje bywają. E, Są one częścią codzienności.
Są, to, to jest to, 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 bo, bo często mówi się o, o ograniczaniu demokracji, o fałszerstwach wyborczych, też o dostosowaniu tak systemu wyborczego po to, żeby, żeby, żeby promować swoich kandydatów. To, to robił Fidesz e, przez lata. Ale no, jeśli chodzi o wolność protestów, nie ma tu żadnych sygnałów niepokojących.
Nie? By, znaczy, owszem, teraz są demonstracje, ale w momencie, kiedy była pandemia i były próby demonstracji przeciwko sposobowi, w jaki rząd <clears throat> tą z pandemią walczył, trzeba wiedzieć, że na Węgrzech jest bardzo wysoki odsetek zmarłych na COVID w stosunku do e, <clears throat> ludności. E, To tych demonstrantów, którzy jeździli samochodami koło tam niedaleko siedziby premiera, aresztowano, znaczy zatrzymywano, skazywano na bardzo wysokie grzywny i, i w ten sposób to wszystko stłumiono te protesty.
Mhm. Mówił pan przed chwilą, że dwadzieścia tysięcy obserwatorów zmobilizowała opozycja i zmobilizowały N G Osy, żeby w lokalach wyborczych patrzyły na ręce ludziom, którzy te głosy liczą i którzy je przetwarzają. Myśli pan, że to rzeczywiście może wpłynąć na wyłapanie tych ewentualnych fałszerstw wyborczych, czy może... Ja pytam dlatego, ponieważ jeden z dziennikarzy tutaj węgierskich powiedział mi, że mm, przez lata Orban robił wszystko, żeby przed wszystkimi, przede wszystkim przed obserwatorami międzynarodowymi ukryć fałszerstwa. Ten system jest tak zbudowany, żeby robić to w zupełnie inny sposób. To jest realne, że, że ci obserwatorzy pomogą, wyłapią i że dzięki temu te wybory będą sprawiedliwe?
No to jest na pewno dobrze, że oni tam będą. Wtedy wszyscy będziemy mieli przynajmniej świadomość, że gdyby do czegoś doszło, to o tym będziemy wiedzieli. <clears throat> Były przeróżne wypadki manipulacji wyborczej, kiedy przywożono ludzi z sąsiedniego kraju, Węgrów, <clears throat> były kupowanie głosów, takie rzeczy były. Natomiast ten, to nie tylko chodzi o sam akt głosowania, w którym następują fałszerstwa, ale całą kampanię wyborczą, która, jak mówiliśmy o billboardach, które są w większości kontrolowane przez Fidesz, a większość mediów jest kontrolowana przez, przez Fidesz i to jest kontrola taka dosyć dosłowna, bo wyciekły różne e-maile czy nagrania, w którym się o tym bezpośrednio mówi. I to jest Takie środowisko społeczne, w którym ludzie dokonują swoich wyborów wyborczych, jest manipulowane w ten sposób, że oni właśnie są pchani w kierunku wybierania Fideszu.
Mhm. Wiele mówi się też o tym, że no, szanse opozycji z tych powodów, o których już mówimy dość sporo, tak? Nie chcę do tego wracać, ale że one są raczej niewielkie, że raczej jest to nierealne, żeby opozycja wygrała, ale jak najbardziej realne jest to, znaczy no oczywiście wszystko się może zdarzyć, też nie przekreślajmy niczyich szans, absolutnie, ale naj, najbardziej realny jest scenariusz, w którym Viktor Orban co prawda wygrywa, ale traci większość konstytucyjną, którą ma od przecież dwunastu lat. Czy to rzeczywiście związałoby mu ręce w istotny sposób?
To pytanie ma wiele podpytań.
Warstw.
Znaczy, po pierwsze, ilość głosów nie przekłada się jednoznacznie na ilość mandatów. To wygląda, to wynika z powodu wykształcenia tak okręgów wyborczych, że w tych okręgach, które są bardziej opozycyjne, dużo ludzi głosuje, żeby jednego kandydata wybrać do parlamentu. W bardziej bliskich Fideszowi ośrodkach, <clears throat> obwodach tych ludzi wystarczy mniej. Także to nie jest bezpośrednio, nie ma bezpośredniego przełożenia ilości głosów na ilości posłów do parlamentu.
Mhm.
Natomiast <clears throat> drugie pytanie jest właśnie, czy ta brak większości konstytucyjnej zapobieży, zwiąże ręce. W pewien sposób na pewno tak. Natomiast i tak Orban już przez lata całe mógł wprowadzić do konstytucji czy ustaw konstytucyjnych to, co chciał. Więc to chyba aż tak wielkiego znaczenia by nie miało.
Mhm.
I jest jeszcze jedna rzecz. Opozycja może wygrać wybory, ale nie przejąć władzy, ponieważ wiele funkcji kontrolnych państwa zostało przekazane do różnych instytucji, które nie są częścią konstytucyjnego porządku, przekazano majątek, kontrolę nad uniwersytetami i tak dalej. Także wiele instytucji jest obsadzonych kandydatami, nominatami Fideszu, którzy zostają jeszcze nimi tam przez długie lata i w związku z tym oni będą w jakiś sposób chronić interesy szeroko pojętego obozu Fideszu.
No tak, przez dwanaście lat rządów Viktor Orban wszędzie porozmieszczał swoje bezpieczniki, tak żeby jak najtrudniej było komukolwiek przejąć władzę. Ja chciałem zapytać, bo rozmawiamy o tych, o tych, którzy mają rzeczywiście szansę, ale są też obok partie, które niekoniecznie, no oczywiście wszystkich uwagę zwraca partia Psa o dwóch ogonach. To jest partia satyryczna, prawda? To jest projekt, który rzeczywiście, o, o którym tutaj słychać, no my, my o tym wiemy, bo, bo rzeczywiście można o tym przeczytać jako o pewnej ciekawostce. To są ludzie, którzy, którzy chcą trochę ośmieszyć system na Węgrzech. Jaki jest ich cel?
No to jest ciekawa partia, którą trudno tak do jakiegoś pudełka łatwo wcisnąć. To się raczej zaczęło jako projekt artystyczny. Ten człowiek, taki węgierski Banksy, robił graffiti na ulicach, <clears throat> satyryczne, inteligentne i później stworzył tą partię, która początkowo był to projekt znowu artystyczny, satyryczny włącznie, ale później Wystartowali w wyborach i mieli pewne sukcesy w wyborach samorządowych. W samorządach zajmują się właśnie też zwalczaniem korupcji, <clears throat> a obnażaniem tego typu nieprawidłowości, które tam się mogą pojawić. Więc oni są, w ten sposób oni się umiejscawiają po, jako przeciwnicy Fideszu. Nie, nie łącznie z opozycją, osobno, osobno startują, tak?
Po stronie opozycji, ale nie są połączeni z blokiem opozycyjnym, nie mają żadnych związków.
I oni robią bardzo dużo, jeśli chodzi o akty-, aktywowanie ludzi. Nazywają to pasywiści, nie aktywiści, ale robią projekty w bardzo lokalnym charakterze i teraz są bardzo aktywni, jeśli chodzi o pomoc Ukraińcom.
Mhm.
Mają swoje namioty tam przy dworcach, zbierają żywność, ubrania, pomagają. Są pod tym względem bardzo widoczni.
A czy to jest, czy to jest takie ugrupowanie, które realnie za kilka lat może trochę urosnąć w siłę i, i, i wyjść do szerszej publiczności, stać się takim naprawdę liczącym się na scenie politycznej?
Pojęcia nie mam. Ja nie, nie, trudno mi powiedzieć, bo przyszłość jest...
Mhm. No, fakt, to, to trochę wróżenie z fusów, ale czas, czasami wydaje się, że losy tego typu partii no, no, są, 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 są różne.
Tak.
No, sam prezydent Zełenski przecież też y, Sługa Narodu nazwał swoją partię, co prawda to nie był projekt satyryczny, ale, ale, ale mówiło się wiele o tym, że, że, że on jest aktorem, komikiem i teraz, teraz wszyscy wiemy, jaka jest jego rola ogromna. To ja jeszcze na koniec tylko chciałem wrócić do, do Rosji, do związków Putina, związków Orbana z Putinem i do też ostatniej afery, którą zdaje się światu pokazali dziennikarze portalu Direct trzydzieści sześć, czyli tych podsłuchów w M S Z-cie, w M S Z-cie węgierskim. No, to wyglądało trochę tak, że, że, że Węgrzy musieli o tym wiedzieć, a w międzyczasie i tak węgierski minister spraw zagranicznych od Siergieja Ławrowa odebrał medal przyjaźni rosyjskiej. Czy takie rzeczy realnie wpływają na, na popularność Fideszu, na to, jakie są jego szanse w wyborach, na to, czy ludzie na niego głosują, czy ludzie mówią, nie no, to już jest trochę za dużo, no inwigilowali nas przez tyle lat, my jeszcze odbieramy od nich medale, no jest to jakiś absurd. Są takie głosy?
Są pewno i takie głosy, i takie głosy. Od kiedy Fidesz właśnie stał się bliski, polityka Fideszu stała się polityką otwarcia na wschód, między innymi na Rosję, i podkreślano te właśnie związki, zwłaszcza gospodarcze, używano bardzo pragmatycznej retoryki z Rosją. Wielu wyborców Fideszu zaczęło mieć bardziej pozytywny stosunek do Rosji. Natomiast znalazłem dane dotyczące badań opinii publicznej i około sześćdziesiąt procent ludzi uważa, że naszym sojusznikiem jest Zachód, a chyba tylko siedemnaście procent mówi, że, że Wschód. Podobnież też w podobnych stosun- proporcjach jest, są ludzie, którzy uważają, że trzeba pomóc Ukrainie, nawet jeśli tam to będzie kosztowało gospodarczo, w stosunku do tych, którzy uważają, że nie, najważniejszy jest nasz interes. Także takie postawy są obecne w społeczeństwie. Wydaje się, że to społeczeństwo znacznie bardziej przywiązane do wartości zachodnich, ale jednocześnie jest też ta polityka Fideszu, która nie spotyka się z wielkimi protestami.
A czy, czy te postawy prorosyjskie, które one są, na razie są w mniejszości, czy widać, że one rosną w siłę, czy one się utrzymują raczej na tym samym poziomie?
Trudno mi powiedzieć, nie mam jakichś takich badań, które w, w, przez, znaczy one pewno są, tylko musiałem je zebrać i porównać, jak to wygląda.
Nie ma takich badań, które by to pokazywały. Mhm, rozumiem, jasne.
Sądzę, że ta wojna jednak dla wielu ludzi jest, jest szokiem, bo w koniec końców tu w pięćdziesiątym szóstym roku też wjechały czołgi rosyjskie, radzieckie wtedy jeszcze, aby zablokować ten proces wolnościowy.
No i to wszystko o tym, to o czym rozmawiamy, no wiele się wydarzy jutro. Jutro wybory parlamentarne na Węgrzech, będziemy je obserwować. Moim gościem był dzisiaj Jerzy Celichowski, bloger, autor bloga Jeż Węgierski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.